Dobra, znalazłem. Uff. Bez tego bym nie mógł nagrywać.
Studio Hexagon przedstawia.
Groza. Wszyscy kochamy grozę. Oczywiście poza tymi, którzy nie są jej sympatykami. Przybiera ona różne formy, od opowiadań i powieści przez kino na grach kończąc, a po drodze występuje jeszcze kilka wariantów. Ja jednak skupię się na części pisanej, ponieważ najbardziej mnie to interesuje i jest to adekwatne do założeń kanału, który skupia się na opowiadaniach. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się czytelnictwu w Polsce, biorąc na celownik literaturę horroru. Jakie miejsce na przestrzeni kilku ostatnich lat zajmował i zajmuje właśnie ten gatunek? Zanim jednak przejdę do kwestii związanych z książkami, poświęcę kilka minut, żeby omówić sytuację na naszym YouTubie. Bo opowiadania grozy zdają się dominować wśród innych gatunków i nie zapowiada się, żeby chciały ustąpić tronu komuś innemu lub innemu gatunkowi. Żeby tego dowieść, wystarczy wpisać w wyszukiwarce frazę opowiadania grozy albo creepypasty. Od razu po wciśnięciu klawisza Enter zostaniemy zasypani treścią o tej tematyce. Tysiące opowiadań, ilość tak przygniatająca, że nawet słuchając ich z dwukrotną prędkością brakłoby nam życia, albo przynajmniej czasu, żeby to wszystko sprawdzić, bo codziennie ta pula się zwiększa. Zwiększa się pomimo, że motywy i schematy się powtarzają, co jest oczywiście normalne, ponieważ ciężko jest wymyślić coś na tyle oryginalnego, żeby można było z czystym sumieniem dać temu łatkę unikatu. Choć oczywiście zdarza się, że mamy przyjemność obcować z czymś ponadprzeciętnym. Pomimo tego takie opowiadania wciąż cieszą się popularnością, autorzy chętnie piszą, a słuchacze z chęcią słuchają. Mało tego, ten aspekt powtarzalności nie wpływa na zniechęcenie, jest wręcz odwrotnie. Dobrym przykładem są tutaj tłumaczone opowiadania ze strony Reddit, które czasem budzą skrajnie odmienne opinie. Czytając setki komentarzy pod różnymi opowiadaniami, które zawierają w tytule słowo Reddit, oczywiście widzimy zwolenników, jak i przeciwników takich treści. Niektórzy spaliliby je na stosie, a inni z kolei słuchają ich, robiąc oczy niczym kot ze Shreka. Co prawda tak jest ze wszystkim, ale skupiając się dla przykładu na motywie listy zasad, czyli najbardziej przewidywalnej formie pisania opowiadań, jaką możemy znaleźć, tak słuchacze się nią zachwycają.
Nie zliczę komentarzu typu uwielbiam creepypasty z listą zasad, więcej list zasad. Listy zasad nigdy się nie nudzą. No cóż, to może świadczyć tylko o jednym. Jest to bardzo ciekawy przypadek, począwszy od tytułu podzielonego na dwa człony, z czego jeden praktycznie nie ulega zmianie, co powoduje, że chcąc czy nie, spotykamy się z tym samym schematem. Od razu wiemy, co się wydarzy, gdzie się wydarzy, dlaczego się wydarzy. Być może są wyjątki od tej reguły, ale z reguły dla reguły pisane są one tak samo. Czy kochamy, czy nienawidzimy, liczby pokazują, że takie treści pozostaną z nami na długo, a przecież z liczbami nie można się kłócić. Tyle o Reddicie, bo to nie jest materiał o creepypastach z Reddita i właściwie to w ogóle nie jest materiał o creepypastach. Warto to zaznaczyć tak dla zasady. Creepypasty creepypastami, ale jak to wygląda w przypadku innych gatunków? Weźmy pod uwagę przykładowo fantasy, kryminał, science fiction i romans. Po wpisaniu takiej frazy jak opowiadanie fantasy nie spotkamy się z takim samym wysypem opowiadań jak z grzybami po deszczu. Będą to głównie audiobooki, chociaż sporadycznie trafimy na jakieś wyszukiwane treści, tak słowo sporadycznie należy podkreślić. Poza audiobookami trafimy również na opowiadania ze świata gier komputerowych. I tak scrollując kolejne pozycje, tak YouTube zaczyna wyświetlać nam coraz to mniej trafne treści, co w przypadku creepypast byłoby dopiero wierzchołkiem góry lodowej. W przypadku kryminałów mamy znacznie mniej opowiadań. Opowiadania te są zastąpione seriami dokumentalnymi i podcastami dotyczącymi czarnych charakterów, które cieszą się w swojej niszy niemałym zainteresowaniem, o czym świadczą choćby radiowe podcasty typu Dorwać Bestie. Sytuacja romansideł jest dość podobna jak w przypadku fantasy. Wiele tego nie ma, co w sumie osobiście mnie trochę dziwi, gdyż zdawało mi się, że popyt na takie treści jest zawsze i stanowią one niszę typu evergreen. Małą odskocznią jest science fiction. Tutaj wyszukiwarka podaje nam w tytułach konkretną, poszukiwaną przez nas frazę. Jednak pomimo przewagi ilościowej nad innymi gatunkami, tak w dalszym ciągu nie dorównuje creepypastom. To po pierwsze. A po drugie, pomimo że opowiadań z tego gatunku jest nieco więcej, to należą one raptem do kilku twórców, co w przypadku grozy wygląda zupełnie inaczej. I tutaj podkreślę, że mój przelicznik dotyczy kanałów, a nie autorów, ponieważ nie zagłębiam się aż w takie szczegóły, gdyż nie jest to praca doktorska. Tak oto groza, czy raczej opowiadania prezentują się na tle innych gatunków w YouTubie. Ale jak ta sytuacja wygląda poza internetem? Po książki z jakiego gatunku Polacy sięgają najczęściej i jak wyglądało to na przestrzeni ostatnich kilku lat? W tym celu posłużę się raportami umieszczonymi na stronie Biblioteki Narodowej, które z pewnością przybliżą nam sytuację. Choć oczywiście zakładam, że każdy raport, nieważne jakiego pochodzenia, posiada tolerancję błędu, to i tak może pomóc nam rzucić okiem nieco obiektywniej na arenę czytelniczą. Spójrzmy na samą górę wykresu. To, co nie cieszy się dużą popularnością na YouTubie, tak w przypadku treści w tradycyjnej formie, czyli książek, wykręca naprawdę niezłe wyniki. W przypadku romansów czy erotyków, zwłaszcza jeśli chodzi o to drugie, to należy zwrócić uwagę, że niektóre zbyt hardkorowe treści mogą po prostu nie być akceptowane przez politykę YouTube'a, co w konsekwencji może, ale nie musi przełożyć się na obecność tego gatunku w tym serwisie. Osobiście nie słucham i nie czytam takich wzniosłych historii, więc nie wiem, co w trawie piszczy, ale logiczne podejście do tematu każe mi wziąć to pod uwagę. Słupki pokazują, że w latach 2020-2023 ten rodzaj literatury nie tracił na swej sile, ale powolutku wspinał się na szczyt, chociaż raczej nie szczytował. Poniżej mamy Królewską Gwardię Bibliotek i Księgarni. Tutaj widzimy kolejną, tym razem miażdżącą różnicę między tym, co znajdziemy na YouTubie, a tym, co na półkach z książkami. I tak w roku 2022 kryminały, thrillery i powieści sensacyjne pozamiatały. We wcześniejszych latach widać skokowy wzrost zainteresowania, a te skoki swoją drogą określiłbym kangurzymi. Co prawda rok 2023 przyniósł spadek, ale w dalszym ciągu na tle pozostałych gatunków klimaty kryminalistyczne zasiadają na tronie. Kolejny wykres dotyczy połączenia fantasy, science fiction i horroru. Choć na tym wykresie słowo horror nie widnieje, tak w kolejnym już się pojawia. Macie, zerknijcie, żeby nie było, że robię was w konia. A teraz kicam z powrotem do poprzedniego. Widzimy, że nawet wrzucenie do jednego wora science fiction i grozy, fantasy pominę, bo i tak wiele by ono nie wniosło do tego zestawienia, to nawet te dwa gatunki, które zdają się dominować w YouTubie, tak nawet walcząc ramię w ramię, pozostają na nizinach zainteresowania. Od lat 2020-2022 tendencja jest spadkowa. Rok 2023 przyniósł nagły przyrost na masie. Pozostaje czekać, co przyniesie nam rok obecny. Ale to, jak potoczą się losy grozy, dowiemy się dopiero, kiedy przyszłość stanie się teraźniejszością. A co wy sądzicie? Jak waszym zdaniem potoczą się losy opowiadań, czy też powieści grozy? Czy groza kiedyś opuści sieć, żeby zdominować rynek? Czy obcy naprawdę istnieją i próbują przejąć nad nami kontrolę? Cholera, znowu mi się materiały pomieszały. A może inaczej, co musiałoby się wydarzyć, żeby horror założył koronę i co według was jest istotniejsze? Oficjalnie wydana książka, czy wystarczy nam napisane przez anonima opowiadanie, które może doprowadzić do...
To tyle na dziś. Dajcie znać, czy taki materiał w ogóle Wam się podoba, co jeszcze byście dodali, albo o czym chcielibyście usłyszeć następnym razem. Dla studia Hexagon, Maciek Ruszel.